Dobry wieczór, kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Przyszłam do Was z potrójną premierą. Z tego tytułu, że mnie nie było w Szczecinie przez wszystkie premiery, jakie były, szalone zakupy, ekstra linie, no i dzisiaj białe złoto. Postanowiłam, że zrobię te trzy wszystkie na jednym filmiku. Wkład mój to jest osiemdziesiąt złotych. Mam pięć zdrapek szalone zakupy, pięć, trzy zdrapki ekstra linie i pięć zdrapek białe złoto. Nie będę przedłużać, przejdziemy do drapania, żeby to tak szybko, szybko nam jakoś tego. Oglądałam Wasze filmiki, lajkuję Was tam, piszę komentarze, podobają mi się bardzo Wasze konkursy. No nawet brałam w kilku udział, ale no niestety nie udało mi się nic wygrać. Nie wiem, może zaczniemy od szalonych zakupów do tyłu. Zobaczymy, co nam tutaj się uda. Może jakieś wygrane będzie. Mam tych drapek, tych mam pięć. Tak, myślę, że wszystko widać. Zaczniemy od bonusa. Mamy złoto i plik. Nasze liczby to trzydzieści trzy, sześć, jedenaście i trzydzieści osiem. Lubię tym patyczkiem drapać, fajnie się drapie. A nasze liczby to trzydzieści sześć, dwanaście obok, dwadzieścia trzy, siedemnaście, osiemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem obok, osiem i siedem obok, czyli ta drapeczka jest przegrana. Zaczynamy od drugiej. Bonus pierwszy, kufer i save. Drapki wybierała moja córcia. Zobaczymy, czy ma dobrą rękę. Liczby to jeden, siedem, trzydzieści osiem i trzy. A nasze dwa, zobaczcie, trole, czternaście, trzydzieści jeden, dwanaście, nie ma, sześć obok, trzydzieści sześć, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, cztery obok i osiemnaście, czyli ta drapeczka też jest pusta.
Następna zdrapeczka, trzecia. Mamy plik, czyżby nic się nie trafiło? Świnka. Mamy sześć, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, siedem i szukamy. Mamy dwadzieścia, dwadzieścia siedem, szesnaście, dziewięć, dwadzieścia trzy, także tutaj nic nie ma. Trójeczki nie mamy. trzydzieści dwa, osiem obok, siedemnaście i ostatnia dziewiętnaście też obok. Zobaczcie. Wszystko obok. Literki kontrolne nam to potwierdzają. Następna zdrapeczka. Plik i worek, ale tego nie szukamy. Liczby to cztery, dwanaście, jedenaście, trzydzieści pięć. Mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery obok, trzydzieści jeden, dwa, osiem, dwadzieścia, dziewięć, czternaście i trzydzieści. Ta też jest pusta. Czyżby moje szalone zakupy nie przyniosły nic? Mamy świnkę i safe, a liczby siedem, sześć, osiemnaście i trzydzieści sześć. I szukamy trzydzieści trzy, trzydzieści, dwadzieścia, dziewięć, jedenaście, trzynaście, dwadzieścia trzy, osiem, trzydzieści cztery i trzydzieści osiem, czyli szalone zakupy pechowe. Ale nie załamujmy się, jeszcze mamy inne zdrapeczki. Przejdziemy teraz do linii. Tych linii mam trzy. No troszeczkę posiedzimy przy nich. Postaram się zrobić to szybciutko. Będę brała po dwa symbole. Mamy kości i słoneczko. Szukamy kości i słoneczko. Słoneczko mamy. Słoneczko mamy. Tu jest słoneczko. Kości.
Na pewno pogubię połowę, ale później się znajdą po drodze. Księżyc i diament. Diament mamy. Diament mamy. Księżyc i diament mamy tutaj. Nie widzę nic. Mamy księżyc. Dobrze. Dalej mamy balony i serce. Mamy balony. Balony. Tu też mamy balony. Mm. Serca nie mamy i balonów dalej nie mamy. Dobrze, następną mamy biedronkę i gwiazda. Gwiazda jest. Biedronka i gwiazda. Biedronka i gwiazda. Nie widzę tutaj nigdzie. Dobrze, następne mamy piłka i klucz. Piłeczkę mamy. Klucz mamy. Tu mamy piłeczkę. Tutaj mamy klucz. Tutaj mamy piłeczkę. Tu jest piłka, tu jest klucz. Klucz, klucz. Tutaj już piłki tu mamy, widzicie, zgubione słoneczko. Dobrze, później się znajdzie. Następnym podkowa i słoń. Podkowa, mamy podkowę. Podkowa. Podkowa, podkowa. Następna, a słonia nie ma. Dobrze. Następne mamy korona i klapki. Mamy klapki. Tu też są klapki. Tu są klapki. Tu jeszcze mamy podkowy. Zobaczcie, jak ja to gubię. Podkowa i klapki. Tutaj nie widzę dalej. Dobrze. Następnie mamy czapka i rolki. Czapeczkę mamy. Rolki mamy.
Tu mamy zgubione klapki, rolki, czapka. Może tutaj się coś uda. Rolki, czapka, rolki. Tu są rolki. Czapki tutaj nie ma. Następne rower i krab. Rower, kraba mamy. Rower mamy. Tu mamy kraba. Tu mamy rower. Tu mamy rower, tu mamy kraba. To by było na tyle. Następna łódź i sakwa. Łódź i sakwa. Tu mamy łódź. Tutaj też mamy łódź. Dobra, dalej. Motyl i dzwon. <clears throat> Mamy dzwona. Dzwon. Mamy motylka, ale to nam jeszcze nie daje linii żadnej. Tu mamy sakwę. Tu mamy motylka i tu mamy motylka. Ale jeszcze mamy cztery lody i parasol. O, tu mamy motylka. Kochani, mamy pierwszą linię. Zobaczcie, mamy linię. Czyli zdrapeczka się chociażby zwróci. Lody i parasol szukamy. Tu mamy koronę jeszcze. Lodów nie widzę, parasola też nie widzę. Ostatnie dwa symbole to mamy wiatrak i leżak. Tu mamy wiatrak, leżak, leżak, leżak. I to by było na tyle. Jeszcze sprawdźmy, ptaszka nie było. Kwiatka też nie było, okulary nie było. Kwiatek, moneta. Dobra, przejdziemy do wygranej i mamy, kochani, dwadzieścia złotych. Mamy belki kontrolne L, R, R, R. Tak, super. Troszkę naśmieciliśmy tutaj. Czyli mamy pierwszą zdrapkę. Dobrze, lecimy ze zdrapką drugą.
Myślę, że nie, nie będzie to tak długo. Staram się, żeby jak najszybciej. Motylek i balony. Motylek i balony. Balony mamy tutaj. Tu są balony. Tak, motylka nie widzę. Gdzieś jeszcze balony. Następna. Mamy biedronkę i kraba. Biedronka, biedronka, biedronka. Następna biedronka i krab. Mm. Mamy biedronkę. Mamy dwa kraby. Yy, tu mamy balony. Tak. Tu mamy kraba i mamy biedronkę. Dobrze, następne parasol i ptak. Ptaka mamy, parasol mamy. Tu mamy ptaka. Mm. Tu mamy parasol i parasol. I tu jest parasol. Super. Korona i wiatrak. Mm, korona i wiatrak. Nie mamy korony. Mamy koronę, ale nie mamy nigdzie wiatraka. Czapka i leżak. Mamy leżak. Mamy czapkę. Tu mamy też czapkę. Myślę, że dobrze widzicie. Leżak i czapka. Tutaj nie ma. Tu jest czapka. Trochę chora jestem, ale już i tak dobrze się czuję, jest, tak, jest lepiej. Szukamy arbuza i piłeczki. Mamy arbuz i arbuz. Mamy dwie piłeczki. Mamy dwa arbuzy. I tutaj już nic. Następne popcorn i dzwon. Popcorn i dzwon. Tutaj nic nie ma. Mamy dzwon.
Mamy jeden dzwon tylko. Tu mamy tęcza i moneta. Tu mamy monetę, moneta, tęcza, moneta, moneta. Yy, tu mamy piłkę, która nam się zgubiła. Tęcza i moneta. Super. Następne łódź i słońce. Słońce mamy. Łódź mamy. Kochani, mamy linię. Mamy linię. Druga szczęśliwa zdrapka. Łódź i słońce szukamy. Mamy słońce. Mamy łódź. I tu nie ma. Lody i okulary. Lody i okulary. Nie ma lodów, nie ma okularów. No tak, mamy zimę, a nie lato. A nie, są okulary, zobaczcie, są, już bym zgubiła. Lody nie ma. Następna serce i sakwa. Serce i sakwa. Sakwa jest. Tu jest sakwa, tu jest sakwa, ale to nam nie daje jeszcze linii. Diament i klapki. Tu mamy klapki. Tu też. Tu są klapki. Tu mamy klapki i tutaj jeszcze. Diamentu nie widzę nigdzie. A jest diament, tu jest diament, proszę. I dwa ostatnie to mamy klucz i cytryna. Tu mamy cytrynę, tu mamy klucz, tu mamy cytrynę. No i nie mamy. Tu mamy słońce, zgubiliśmy. Myślę, że już wszystko mamy. Kwiatków nie mieliśmy. Leżak, tu był leżak, ale to też nam nie daje linii. Gwiazdy nie było, kości nie było, kwiatka, rolek nie było. Dobrze, kochani, to patrzymy, linię mamy. I w tej linii mamy dziesięć złotych. Tak, kontrolne N N N. Czyli mamy drugą zdrapkę w liniach wygraną. Mamy teraz trzecią, taką ostatnią, długą, żeby nie przeciągać teraz dwa, czyli ptak i popcorn. Szukamy ptaka.
<clears throat> Przepraszam, ptaka i popcorn. Nie widzę ani ptaka, ani popcornu. A popcorn mamy tutaj. Yy, ptaka nie widzę. Najwyżej się znajdzie później. Wiatrak i klucz. Kluczyk mamy, kluczyk mamy, wiatraki mamy. Tak, tu mamy wiatrak, tu mamy klucz, yy, tu mamy klucz, tu mamy dwa wiatraki. Tak, myślę, że dobrze widać, kochani. Tu mamy wiatrak. Następne to kości i słoń. Ko- a tu mamy wiatrak jeszcze. Kości i słoń. Mamy kości. Tu mamy kości. Słonia nie ma. Dobrze. Dalej. Gwiazda i krab. Kraba mamy. Tu mamy kraba. Tu mamy kraba. Gwiazdy nie widzę. Gwiazda i krab. Kraba mamy. Tu mamy kraba. Gwiazdy nie ma. Dużo nie ma y, znaków. Sakwa i tęcza. Tęcza. Tu mamy tęczę, ale sakwy nie widzę. To nic. Słońce i moneta. Słońce, a mamy tu gwiazdę. Słońce i moneta jest tu. I tu jest moneta. Tu mamy monetę. Jeszcze zobaczymy ze słoneczkiem. Nie ma słoneczka. Korona i diament. Tutaj nie ma. Tu mamy diament i korona. Dobrze, następna biedronka i motyl. No tak, biedronka i motylek. Nie widzę, nie widzę. Motylek jest pierwszy, ale biedronki nie ma. Dobrze, dalej. Rower i piłka. Żeby tego tak nie przedłużać strasznie. Rower i piłka.
Tu mamy rower. Tu mamy piłki. Dobrze, jest biedronka. Widzicie? Biedronka przyleciała. I następna przyleciała biedronka. No tak, ja ślepa to. Dalej rolki i lody. Rolki i mamy rolki, mamy rolki, mamy lody. Następne lody. Tu mamy rolki i rolki. Dobrze. Następna czapka i parasol. Tu mamy parasol, parasol, parasol. Tu mamy czapkę. Tu mamy czapkę. Tu mamy parasol. I tu mamy parasol i mamy czapkę, ale to linii nam nie daje. Okulary i księżyc. Mamy księżyc, mamy księżyc. Tu mamy księżyc. Tak. Okulary. Tu mamy księżyc i mamy księżyc, ale jeszcze nie ma linii. To biedronka się jeszcze znalazła. Kochani, ostatnie dwa. Dzwonek i serce. Patrzcie, mamy linię. Boże, mamy linię. Trzecia zdrapka pełna. <coughs> Mamy, mamy, mamy. Następną mamy. Serduszka i dzwonek. Tu mamy wiatrak zagubiony. I tu mamy dzwonek. Czyli mamy jedną linię. Super. Jeszcze posprawdzam klapki. Tu nie, kwiatki też nie było. Cytryny też nie było. Łodzi nie było. Czyli tak. No okej, dobra, sprawdzamy. I tu mamy dwadzieścia złotych. Kochani, R, R, R. Super. Trzy linie, czyli ekstra linie w wszystkich trzech zdrapkach były wygrane. Teraz, kochani, przejdziemy do naszej premierowej Białe Złoto. Może tutaj coś nam się uda. I wygrywające liczby to jedenaście, dwadzieścia siedem, ale chrupie, dwadzieścia osiem, I dwadzieścia sześć. I szukamy liczb. osiem nie ma. dwadzieścia pięć obok. Trójeczka nie ma. dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. osiemnaście nie ma. trzydzieści nie ma. trzydzieści pięć nie ma. dwadzieścia dwa nie ma i dziewięć nie ma, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. A mnożnik byłby razy jeden. No trudno. Następna zdrapeczka, druga. Może od mnożnika zacznijmy. Razy jeden. No i szukamy. dziewięć, czternaście, trzy, dwadzieścia siedem. I szukamy. Mamy dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści, no nie wierzę, szesnaście, dwadzieścia osiem, cztery i dziewiętnaście. Czyli ta też jest pusta. Trzecia od mnożnika razy jeden i lecimy. trzydzieści, trzydzieści cztery, osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, siedem, cztery, dwadzieścia dwa obok, piętnaście, czternaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, dziewiętnaście i dwójeczka. I drapeczka jest pusta. Jakoś nie mam szczęścia. A zamierzałam się, żeby nagrać filmik z całej paczki, bo bardzo fajna jest ta drapka i oglądałam kilka filmików i, i się trafiały. Zastanowię się nad tym, ewentualnie nagram cały filmik z całą paczką. Zobaczymy, jak to będzie. czternaście, dwadzieścia dziewięć, dwa, siedem, piętnaście, dwadzieścia siedem, dziewięć, siedemnaście, ho, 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 trzydzieści cztery i ostatnia trzydzieści. Słuchajcie, no nie wierzę, po prostu nie wierzę. Została nam jeszcze jedna.
Mnożnik razy jeden. I szukamy trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, dwanaście i trzydzieści pięć. Może w tej się uda. sześć, czternaście, dwadzieścia siedem, szesnaście. Mamy trzydzieści pięć, kochani, chociaż pierwsza, a pod nią jest pięć złotych razy jeden. siedemnaście, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć i ostatnia trzydzieści trzy obok. No tak, więc przejdźmy do podsumowania. Na wszystkie zdrapki na kw-, mieliśmy na kwotę osiemdziesiąt złotych. Mamy ekstra linie, które nam wszystkie trzy wygrały i białe złoto z jedną wygraną, więc, więc mamy tak, tu mamy dwadzieścia, tu mamy dziesięć, trzydzieści, dwadzieścia, mamy pięćdziesiąt pięć złotych na osiemdziesiąt. To by było na tyle. Jeszcze Wam pokażę, kochani, bo mam tutaj całą paczkę zdrapek białe złoto, tak, calutka. Podrapiemy, zobaczymy, jak to będzie, jaki będzie wynik, ale to już w następnym filmiku. Także dziękuję Wam wszystkim. Zostawiajcie łapki, suby, piszcie komentarze, a ja Was cieplutko pozdrawiam. Do usłyszenia. Pa!